Cześć, chciałam Wam nakręcić dzisiaj taki filmik pod tytułem mini haul zakupowy, czyli co kupiłam w Czice, gdy byłam na wakacjach. Więc składu Wam niestety nie przeczytam. Wszystko jest, nie jest, tu nie ma języku polskiego, tutaj jest jakiś słowacki, jest chorwacki, jest czeski, jest angielski, jest, no nie wiem, nie wiem jaki to następny, N. No mniejsza z tym, nie przeczytam, ale polskiego, polskiego języka nie ma. Jedynie Wam to mogę pokazać. Więc tak, yy, pierwszą rzeczą, co jej kupiłam, są takie smakołyki, one chyba mają czterdzieści, przepraszam, yy, sześćdziesiąt procent albo siedemdziesiąt procent mięsa. Nie wiem, czy sto, czy siedemdziesiąt, no mniejsza z tym. I one są z kurczaka. Yy, kurczak i ser. sto procent naturalne składniki. Yy, to jest stogramowe opakowanie. Są takie smakołyki, dwie, dwa opakowania i to kupiłam, takie kupiłam. Yy, jedno jest otwarte. I teraz Wam pokażę, jak to wygląda. To jest taka serowa kostka otoczona mięsem z kurczaka. Nie pamiętam, ile dokładnie za nie dałam. Musiałabym to przeliczyć na złoty. A nie wiem dokładnie, ile to to. to. E, więc następną rzeczą to są takie smakołyki, coś podobnego do tych, o do tych. E, tylko te są z mięsem z kaczki. E, czterdzieści procent sera. Jak ja w ogóle doczytam po angielsku. Tak, czterdzieści procent sera, sześćdziesiąt procent mięsa z kur... kaczki. Dobrze to... No dobrze, mięso z kaczki, stugramowe opakowanie. Tak wygląda opakowanie. Tu się tym nie sugerujcie, to jest cena w tych, tych, no tych takich ich monetach. Mm. Serowa kostka, dookoła mięso z kaczki. To coś takiego jak yy, te. Tu jest jakaś taka śmieszna nazwa.
Tu jest Premium Snacks. Następną rzeczą to są, mm, to jest, to są adresówki z eight in one. Yes. Yy, tylko mamy jeden problem, ponieważ tutaj piszę po niemiecku. Nie wiem dlaczego. Piszę po niemiecku, ale piszę. Yy, pokazuję, że to rzeczywiście jest eight in one. Jest. Yy, o, tutaj jest eight in one. Tutaj mamy dwie takie adresóweczki. Jedna jest zapakowana, druga jeszcze nie. Chyba mogę odpakować. Identiko. E, następnie co ja jeszcze kupiłam, to jest tak. To są kostki z eight in one, y, Prodental. Y, tu jest kurczak, kurczak rozmiar X S, czyli dw-, od dwu-, od dwóch do dwunastu kilogramów. Tutaj jest siedem takich kostek. Znowu nie ma polskiego. Co tam? siedem kosteczek z eight in one. Jest Prodental. Y, Czika bardzo lubi te kostki. Ja jej też kupowałam takie inne w Polsce. <laughs> Takie zwykłe. Takie kostki. <laughs> Y, ona to strasznie lubi tą, ogólnie firma dobra, więc. Y, następną rzeczą to są też drugie takie kostki. Y, tym razem jakiś B. Y, to jest rozmiar X S do, od dwóch do dwunastu kilogramów. Czika waży jedenaście, więc jej takie kupiłam. Y, tylko to są akurat, y, smakołyki z, z, z krówki, tak powiem. <laughs> Y, siedem kosteczek, eight in one. Jakiś B. <laughs> Kosteczki. Y, następnie co jeszcze tutaj kupiłam, to są tak, takie kostki, znaczy takie kulki bardziej. To jest kurczak rozmiar S. Y, nie piszę od ilu do ilu kilogramów. No ale ym, takie kuleczki eight in one. Ym, nie wiem, czy w Polsce jest takie coś, czy nie ma. Ja tam nie wiem. Może ktoś widział. Ja ni-, nic takiego nie widziałam, ani na internecie, ani nigdzie. Ym, więc, ym, nastę-, jeszcze kupiłam jej, y, takie smakołyki, y, na kości.
To są smakołyki z kurczaka S. Ona strasznie lubi kurczaka. Może niektórzy nie wiedzą, ale ona na śniadanie, na obiad bardziej, śniadanie, obiad i obiad do kolacji, tak jakby, bo je dwa razy, je kurczaka z warzywami, ryżem, więc to jest dość dużo. <laughs> To są takie kostki, tej kości, coś tam, nie wiem, takie smakołyki, kurczak S z eighteen one. Nie wiem, jeszcze akurat z eighteen one takich smakołyków jej nie kupowałam, więc spróbujemy. Następną rzeczą, co jej kupiłam, to są takie pałeczki. Tutaj tego nie widać, bo tu jest y, test przyklejony. Tu był, razem z tym był test. To są takie pałeczki, też y, Pro Dental Sticks. Y, to są na zęby, y, od dwóch, rozmiar, y, tu nie ma rozmiaru podanego, ale to jest z kurczaka od dwóch do trzydziestu pięciu kilogramów. Takie pałeczki. Ja niestety, ja nie będę ich wyciągać, tych rzeczy, ponieważ, ponieważ nie ma potrzeby teraz. Ym. I razem z tym był taki test. Nie wiem, czy za darmo, czy w cenie, no ale był. To jest kurczak, jakiś pro, coś tam. Może ktoś... Nie wiem, jakaś takie. No i to jest ogólnie tyle. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Link do naszej strony jest na dole. Ym, przepraszam ogólnie za jakość, ale nagrywam to tabletem, ponieważ aparacik się wyładował. <laughs> Więc yy, bardzo dziękuję za obejrzenie. Yy, myślę, że filmik się podobał. Jeśli ktoś chce jakieś, nie wiem, mm, recenzję produktu któregoś z tych, które się pojawiły w tym filmiku, yy, może spokojnie napisać na dole. Yy, ja postaram się odpowiedzieć yy, w jak, naj, w, w jak najkrótszym czasie i jeśli będzie takich komentarzy około trzech, trzech, od trzech do tam iluś, to na pewno pojawi się recenzja na stronie. Znaczy tutaj na YouTubie też, ale <laughs> nie wnikając. Dobra, dziękuję za obejrzenie, no i cześć.